Witam was serdecznie, z tej strony Grzeczny, a dzisiaj sobie zagramy FIFA czternaście Ultimate Team. Jak widzicie, dzisiaj sobie zagram składem z Brazylii. Jak tutaj Oscar, Lima, Bernard, Pato i Hernandez, tak, e, takie Dante, Ramirez, Mi- Miranda, Luis, Alves i Danilo. No to przejdźmy do zakładki graj i szukamy przeciwnika. Zaraz wbiję dziewiętnasty level. No, no, szukamy, szukamy. O, o. Jedna kreska była, no nie wiem, kolego, czy z tą zagramy. Dobra, ping się nie zmienia, więc... Szczerze mówiąc, dlaczego nie, tak? Ups, to nie to. Jeszcze, niestety mój skład z Ligi Hiszpańskiej ma tam... Ee, tam... No, jak to się nazywa? No, że są zmęczeni po prostu i, i niestety nimi nie zagram. Ale ten skład też jest dosyć dobry. Lima strzela, ma już pięćdziesiąt bramek u mnie w klubie.
Witają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Będziemy mieli dziś zaszczyt komentować dla Państwa ten mecz, który już za chwilę się rozpocznie.
No i, i ten. Ja sobie ustawię jeszcze. Okej, tak. No i gramy. On, on myśli, że mnie skiwa Gomezem. Jak to był Gomez. On teraz do tego poda.
Sędzią głównym tego spotkania jest Siergiej Piputkin.
Albo może i nie.
De Jong już blisko pola karnego.
O, kolego. Ja taki jak ty kiwałem, jak ty w pampiersach chodziłeś, kolego. O, nieładnie wywaliłeś. A ja nieładnie podałem. Tutaj go trochę.
To wysokie podanie skierowane do Mario Gomeza.
Łap to, łap to, Alves. A to już trochę faul by na mojego bramkarza, taki, nie wiem czy to jakiś kurwa A K Ninja, ale wydawało mi się, że to był już taki mały faul. Tutaj słabe podanie.
Świetnie się ustawił. Czy to szansa?
Niestety takimi strzałami nie zaskoczy, no chyba że był finezyjny. No to wtedy, albo lob. Wtedy to by mnie... Oj, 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 guziczek mi się pomylił.
Przejęło się boisko, teraz oni mogą zaatakować.
Zamiast, nie wiem, X-a podania, kliknąłem kwadrat, czyli nie wiem, wybicie.
Opuszcza piłka boisko, rozpocznie bramka.
Mocne wybicie. Tutaj go trochę pokiwamy. Tutaj lecimy. Oj, oj, oj. No, no nie wiem, często oni chyba są bardzo niscy, bo nie przyjmują moich podań.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
No, y, widzę tutaj... O ty, ty!
Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle.
Ja tutaj sobie spamuję, żeby nie wiem. Kurczę, kolego, no masz lagi, ścinę masz po prostu.
No, błąd, strata.
Faul był, naprawdę.
To niebezpieczny ślizg. Sędzia decyduje się na rzut wolny.
Powiedz, że jeszcze mój.
Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul.
No, wiedziałem, nie mój.
Na szczęście sędzia był blisko całej sytuacji i słusznie odgwizdał przewinienie.
Ja nie fauluję. Znaczy staram się nie faulować. Ale często nie fauluję. Ale to był błąd.
No, już blisko pole karne. Jest szansa.
LOL!
Mamy gola, proszę państwa.
Dobra, popełniłem bardzo duży błąd. Ale spokojnie. Nadrobimy wszystko. Strzelił z fałszu, no i trafił w okienko. Będzie jeszcze oglądał powtórki, bo, bo po prostu się nie da inaczej. Trzeba obejrzeć powtórkę. Kiedy się strzeliło słaby, słaby, słabą bramkę.
Czternasta minuta i pierwszy gol w tym meczu.
Tutaj proszę was.
No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki.
No kurde, kolego, weź sobie neta ogarnij, bo inaczej sobie nie pogramy, no.
Dobrze, wygrał to starcie. To wysokie podanie skierowane do Mario Gomeza.
Wiedziałem, że był spalony, bo nawet nie wiem.
Uuu, szkoda.
Nawet sprintu nie włączyłem.
Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
Ale naprawdę, tamte moje podanie, no nie wiem jakim cudem to się stało, ale niestety źle to po prostu je wykonałem.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Piękna interwencja.
Leciało prawdopodobnie w okienko.
Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny.
No ale nie przedłużajmy już. No ale on musi niestety przedłużać, no bo nie wiem, chcę zobaczyć jak kopnąłem.
Pomysł dobry, koncepcja dobra, jak widzimy w powtórce, no ale znakomicie zachował się bramkarz. No, w powtórce widać strzał świetny, techniczny, ale czujność.
No i z główki, tak, to jest, to jest Miranda. On, on chyba nie jest dosyć wysoki, ale... Ale strzeli z główki, tak, ja tego nie będę oglądał drugi raz, ponieważ to był słaby gol. No i przechodzimy dalej do meczu.
Wspaniała bramka, nie pierwsza i nie ostatnia w jego wykonaniu. To jest gwiazda.
Tutaj ładnie się kiwa, y, kręci gałeczką na obie strony, w obie strony, znaczy się.
Która potrafi jeszcze to udowodnić w zespole. Odzyskali piłkę w środku pola.
Mogłem górą podać, szczerze mówiąc, ale, ale tego nie zrobiłem, no. I co? No i tego nie zrobiłem.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
A to było słabe. A w jego wykonaniu też było słabe, więc nie ma się co martwić.
Hamzik.
W ogóle Hamlik? Kto to jest? Nie znam typa. Mogę przypuszczać, że z Chorwacji, Czech, coś takiego.
Grę wznowią rywale. Sędzia odgwizdał spalonego.
Ale chyba, chyba miał jednego napastnika z Chorwacji. Dobra. Ja ci tutaj podałem, ziomeczku. Bernard, Bernard, no pokaż swojego pace'a. <laughs> To było dziwne.
Criscito.
Tak, zawodowy bramk, yy, zawodowy napastnik, a nie trafił w piłkę. Tutaj go troszkę, troszkę tam popchniemy. Bo Danilo to...
O to chodziło!
Oj, gol. Eee, niestety.
Dośrodkowanie. Ach, może być groźnie.
Troszkę zwalił, ale dośrodkowanie, nie powiem, było ładne. Ja go tam przepychałem. I on tak czy siak, yy, tak czy siak dośrodkował, tak? No to trzeba przyznać, było ładne.
Czy to wykorzysta?
Tutaj, tutaj proszę... No nie wierzę, kurwa mać.
Zdecydował się na... Pięknie.
Tutaj trzymałem, żeby wywalił. Czy po prostu trzymałem, żeby wywalił. Nie wiem, kto to był. Naprawdę, nie wiem, kto to był. Trzymałem, żeby wywalił.
Aleksandro Pato.
Tylko tutaj ładnie. Oj, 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 oj.
Blisko pole karne, może strzelać.
No nie, no. Pato jednak nie jest ten od sztuczek. Aczkolwiek, ale aczkolwiek jest dobry.
Hamzik.
Świetnie, świetnie. Strasznie długo wybijają.
Czy to wykorzysta? Dobra szansa.
Dobre, no kurczę, on kopnąć w piłkę nie potrafi, no. I to mnie denerwuje.
Dobre przejęcie podania.
Znowu klikałem, po prostu znowu klikałem.
Czy to wykorzysta? Jest okazja. Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
Znowu klikałem, żeby wybił po prostu. Teraz też. No, teraz chociaż wybił. Boże.
To wysokie podanie jest skierowane do Mario Gomeza.
No i kolega nasz ma lagi, no, co ja tutaj zrobię?
Bramka. Wspaniale przechwycił.
Kiedy, no kiedy po prostu nie chcę się zainwestować w kompa, czy w neta, czy co.
Czy to wykorzysta?
A tutaj nie wydaje mi się, żeby był spalony.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
No, lubi grać na granicy spalonego. Rzeczywiście. Nie wiem, na boisku by to było z dziesięć centymetrów, jak nie mniej. Kurczę, ale oni słabo, słabo podają.
Strata po drugiej stronie boiska. Szansa! Strzela! No, świetnie to zrobił, choć strzał był naprawdę mocny.
Wystawiaj się, wystawiaj się.
Aleksandro Pato ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Mhm, y, to było dziwne, aczkolwiek, aczkolwiek nie powiem, no.
Nigel de Jong.
I on teraz tutaj wystawi po prostu, wiedziałem, że on tak zrobi. To nie był faul, od razu mówię.
Dobry odbiór na połowie rywala.
Ale to jest słabe, no. Drewniane place'y.
Posyła w pole karne. O, byłoby niebezpiecznie, gdyby obrońca nie był na posterunku.
W ostatnim momencie mi się piłkarz przełączył, bo by gola strzelił ten typ. Boże święty, no.
To wysokie podanie jest skierowane do...
No co moja obrona robi?
Piłka w pole karne. Hamzik obronił, nie złapał piłkę.
No od... Kto to jest? Boże!
Ale nie udało się.
Ale oni mają beznadziejne te podania.
Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Odbił piłkę.
Nie, nie, to są jakieś żarty, kurwa.
Bramka.
Naprawdę, nie wiem, co moja obrona robi.
Rozegrali. Udało się zdobyć bramkę.
Myślałem, że ten skład jest, jest w miarę dobry, a się okazało, że jest słaby.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym, padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
Znaczy nie jest słaby, ale, ale ja tak grać zbytnio nie umiem.
Rzut oka na statystyki i na liczbę strzałów w tym spotkaniu.
Naprawdę, naprawdę to zrobiłeś. Po prostu on słabo gra, moja obrona nie wiem, co ona robi. Naprawdę, nie wiem. W ogóle Dante, co on robi w tym meczu?
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Ryzykownie, ale udanie.
No, pierwsza połowa trzy do jednego, bo...
Po pierwszej połowie wynik trzy do jednego.
No i co on tu zrobił? Przekręcił się na drugą stronę, a ja klikałem po prostu, żeby ją wybił. Tą piłkę. No. Lima do Bernarda i Bernard run.
I zaczęli drugą połowę meczu.
O, jednak nie poszedł żaden run. Po, w ogóle, co to są za podania, proszę was. Nie! To nie może tak być!
Czy to wykorzysta? Uderzenie?
No, chociaż mój skill tutaj pomaga. No spalony!
Aleksandro Koszą.
Proszę was!
Świetna sygnalizacja i mam przerwę.
Boże! I to jest po prostu farciarz. Ten, ten gracz nic nie gra, on słabo gra.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Do kogo zagrywał? Aut dla rywali.
Naprawdę, naprawdę, no nie chce mi się wierzyć w to, co się dzieje. O. Może to był mój błąd faktycznie.
Niecelne podanie i będzie aut.
Rzeczywiście, to był mój błąd. Mhm. Tak, to, to na sto procent był mój błąd, bo kogo? No przecież, przecież ja nimi steruję, to jest mój błąd, tak? No rzeczywiście, że oni krzywo podają jak cioty, to ja nimi steruję i to jest po prostu mój błąd. Na to wychodzi.
Gomez. Czy to wykorzysta?
No.
Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego.
Był spalony, kurwo, nie oglądaj tego. Ale <laughs> lagi kolego, to ty masz pierwsza klasa.
Gomez.
Tak, naprawdę był spalony.
Do bramki jest rzut wolny.
Na, znaczy nie spalony. No zajebiście.
Brutalne zagranie i czerwona kartka. Ale sędzia nie mógł postąpić inaczej.
Ten skład jest chujowy. Kliknąłem, <laughs> kliknąłem kwadrat, żeby wywalił tą piłkę. Po czym, po czym, no nie wiem, no, no nie wiem, co się stało.
Na początku chciał chyba sam uderzać z rzutu wolnego, ale teraz przywołał partnera.
Nie wiem, czy tu może w ogóle strzelać w bramkę.
To do niego zagra. Ach, szkoda tej okazji. Druga taka może się
Dobra, spróbujemy coś zrobić, bo gracz jest mierny.
Danilo. Świetnie się uwolnił, może być groźnie. Dobra okazja.
No i to się po prostu nazywa y, tak zwany y, dobry futbol, tak?
Pięknie.
Tak by to Dariusz Szpakowski powiedział. No nie będę oglądał powtórek, bo mi szkoda tego gracza. No słaby jest po prostu, a wygrywa fartem.
Bramka kontaktowa, proszę Państwa.
Zapowiadają się nam emocje do ostatnich minut.
Bardzo dużym fartem wygrywa. O, o na przykład takim, kiedy, kiedy ja mu piłkę zabieram.
Dobre przyjęcie podania w środku pola.
O, no albo takie, takie podania po prostu.
Omal się nie przewrócił, ale twardy z niego gracz.
E, to, to było słabe. Tutaj lecimy, lecimy, lecimy.
Już blisko pola karnego. Centra w pole karne.
Mm, nie wiem, co on robił, szczerze mówiąc, ale chyba troszkę za daleko wyszedłem z tą piłką.
Będzie niebezpiecznie. Za moment bramkarz wznowi grę.
No ale trudno się mówi, tak, gramy w osłabieniu, jest nas tylko dziesięciu.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
No naprawdę, naprawdę. Ech, może tam... Może odrobimy straty chociaż do remisu, ponieważ moja obrona gra jak gówno, za przeproszeniem. No, proszę was, co to są za podania?
I jest out dla przeciwnika.
Po prostu trzymam X-a, żeby to jeszcze było prostopadłe, to rozumiem.
Dobrze z lewej strony pokazuje się kolega z drużyny.
Ale nie, kiedy trzymam X
Wspaniała wrzutka. Dośrodkowanie przejął obrońca. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
i on mi podaje nad gracza, znaczy przed gracza, jakie nad? Przed gracza mi po prostu podaje to. I wtedy to ja się troszkę bulwersuję, bo takich zachowań nie lubię.
Próbował, ale nie udało się.
Co to było? Spalony?
Offside.
No dobra, może i był malutki, ale tego nawet nie oglądamy. Szkoda czasu tak naprawdę. Ale tutaj moja obrona, serio, jest słaba.
Oddaje strzał. O, strzał obroniony.
Tak, chociaż to jest niespodzianka.
Myślałem, że naprawdę ten team coś zrobi.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Ale niestety.
No i mamy czarno na białym.
No jakby tu był Bernard, myślę, żeby go dogonił
Kto ile był przy piłce.
Porówno dla obu zespołów to jest naprawdę mecz walki.
jeszcze.
Blisko pole karne.
Nie miałeś tak zrobić, ale dobra.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. A udało mu się odebrać piłkę.
Ach, te kiwki. Niestety mi nie wychodzą. Nie wiem, on nie ma składu.
Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
Kurczę, no jak oni podają. I tak masz zawsze, kurczę, prawie.
Przynajmniej dla niego.
A dlaczego on stoi?
Asysta! No strzela! Ależ obronił taką bombę.
Naprawdę.
Piłka opuściła pole gry.
I będą mieli rzut rożny.
Jak to będzie gol?
Nie udało im się wykorzystać rzutu rożnego i teraz rywal przy piłce.
I to będzie gol.
Czy jest okazja? Dobrze powstał. Obronił, nie złapał piłka w grze.
<laughs> Znowu kliknąłem, żeby wybił piłkę.
No i teraz wykopuje piłkę.
On podał magicznie do bramkarza. Coś jest ze mną nie tak. Albo z tą, z moją drużyną, albo z Fifą.
Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
Ale są jeszcze szanse tu.
Czy to wykorzysta? Może być groźnie. Dobrze to przeczytał.
Mogłoby być groźnie. Gdybym, nie wiem.
Idealny przechwyt.
Gdybym był jakimś bogiem.
Na połowie rywala już ruszają z kontrą.
No naprawdę, no blokuje mnie ten typ. <laughs> Nie, no oni nic nie potrafią zrobić. Po prostu. Naprawdę, tu nawet nie wiem, kto tu by pomógł.
Imponują mi swoją... Czy zdecydował się na strzał?
No, y, walę blisko słupka, a i bramka wszystko wyciągnie, no.
Ależ wspaniale. Do końca już niewiele, ale dla nich moment ważny.
Ale ziomeczku, nie, nie oglądaj tego, bo nie strzeliłem gola, tak?
Będą mieli rzut rożny.
Jak strzelę gola, możesz sobie oglądać, mi tam rybka.
Aleksandro Pato! Piękna interwencja.
Rzeczywiście, świetna interwencja.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Ale kup sobie internet, mój drogi kolego, bo masz lagi jak gówno. I mi zabierasz piłkę jeszcze. No masz lagi, śmieciu.
To mieli okazję do zdobycia bramki, ale ją zmarnowali.
No naprawdę, no.
Mario Gomez.
No i Gomez się tutaj bawi. Tu już osiemdziesiąta siódma minuta, z tego co widzę.
To wysokie podanie jest skierowane do Mario Gomeza.
No i gol. To jest gol.
Ależ okazja! Szansa! No i nie ma bramki.
Chociaż nie, on jest za słaby, żeby takie coś wykorzystać.
Gdyby chciał dobrze strzelić, powinien szukać miejsca na oddanie strzału lepszą nogą.
Niestety nie będę w tym odcinku przeklinał. A może przeklnąłem.
Poniosło go chyba trochę w tej sytuacji.
Ale, ale no tak się dzieje, że po prostu nie zawsze się jest najlepszym, tak? Ale akurat tutaj już mogłem być, być najlepszym, tak? No rzeczywiście, to było, to było bardzo słabe dośrodkowanie.
Ważne przejęcie piłki, bo mieli rywale szansę na bramkę.
No ja nie wiem, co oni robią po prostu.
Mario Gomez. Może to być ostatnia akcja w tym meczu.
Ostat... No ale, no przecież on sobie wybije piłkę, żeby do niej nie dobiec, bo to są debile.
Mają jeszcze szansę, by doprowadzić do remisu. Luisito.
A ten, no, no Dante, co ty robisz, debilu? Też tak lubisz stać jak ciota.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Nie dobiegnę przecież, po co? Jakiś Abati, w ogóle śmieci jakich mało, a broni mi wszystko. No po prostu to są jakieś żarty.
Wyraźnie opadł już sił. Nada...
No i przegraliśmy, bo...
Gwizdek i koniec meczu.
No rzeczywiście, świetny mecz, kiedy moja obrona jest chujowa. Tak chujowa, że nie umie niczego bronić.
Myślę, że tutaj będziemy zgodni. Obie drużyny zapewniły nam ciekawy spektakl.
Dobra, się z wami żegnam, strony Grzeczny. I zapraszam do komentowania, subskrybowania i tak dalej i tak dalej.
Masz rację, mnie ten mecz także się podobał.
Cześć.